Dzień dobry. Mam nadzieję, że dzisiaj z mikrofonem problemów nie było. Przepraszam za wczorajszy dzień, czasami coś tam nie wychodzi. Ale mam nadzieję, że i tak film się Wam podobał. A my w tej chwili opuściliśmy już nasze mieszkanie, które wynajmowaliśmy. I idziemy w tej chwili coś zjeść. Prawdopodobnie wylądujemy na płatkach owsianych w Starbucksie i jakiejś kawce. A potem bierzemy Uberka na lotnisko, na którym wypożyczyliśmy samochód. No i jedziemy na południe Kalifornii, więc zostańcie z nami. No i wylądowaliśmy w Starbucksie na owsiance. I w takim zestawie śniadaniowym. Jajko i ser. No i jakieś owoce. No i jedziemy. Na autostradzie. Raz, dwa, trzy, cztery pasy w każdą stronę. A pierwszy pas z lewej strony jest pasem specjalnym do carpoolingu, czyli dla osób, które jadą w dwójkę lub więcej. A pozostałymi pasami można jeździć samemu. Dojechaliśmy do Santa Cruz, zresztą widać tutaj kawałek parku rozrywki. No i czekamy w tej chwili w kolejce do parkingu. A trochę ściszę muzykę. Z tego co widzę, parking kosztuje 15 dolców, więc da się to przeżyć. Podróż minęła nam bardzo przyjemnie. Całkiem fajna autostrada, wokół dużo zieleni. Więc mam nadzieję, że spędzimy w Santa Cruz przyjemne chwile. Wow. Na co się tu zdecydować? Powinniśmy coś zjeść właśnie. Bo jest 2:30, więc najpierw poszukamy czegoś do jedzenia, ale to chyba same fast foody.
Więc może pizza, co?
Dobra, to chodź poszukajmy czegoś do jedzenia. No, same śmieciowe jedzenie, ale zdecydowałem się na to tutaj Spicy Caribbean Chicken Bowl. Zobaczymy, co to będzie. Aneska czeka w kolejce do personal pizza, czyli to są takie malutkie pizze dla jednej osoby. No, wygląda całkiem konkretnie. Są warzywka. Może nie będzie tak źle. Pokaż, co tam masz w środku, w pudełku.
Pokaż. Nie pokazuję. Która personal pizza.
No widzę, taka <laughs> dla jednej osoby. Najedliśmy się, możemy was teraz oprowadzić.
Ile tu dzieci?
No, dzieci jest sama masa. A w ogóle to tu jest wesołe miasteczko. A zobaczcie, tu jest od razu plaża i ocean.
Właśnie się okazało, że poza tym poziomem, na którym my jesteśmy, tam jest jeszcze drugi poziom. Przed chwilą wam pokazałem. Także atrakcji tu jest sporo.
Patrz.
Wow. W tych klatkach siedzą ludzie. A my dopiero co jedliśmy. To się nazywa tsunami. Atrakcja w sam raz po jedzeniu. Kiedy jest się w takim wesołym miasteczku, strasznie się żałuje, że się pojechało na wakacje bez dzieci. Wybawiliby tu się na wszystkich tych atrakcjach. Byśmy mieli opróżnione konta bankowe. Tak to wygląda. Smile! O, wirówka to jest fajna zabawa. Jechałem kiedyś na tym w Polsce. Tutaj nie można zwymiotować, to wszystko się cofa do żołądka. Pójdziemy tu, ale później.
Co to dla takich? Ja bym nie wsiadła. To jest za małe.
To jest za małe, to jest dla dzieci. My pójdziemy na to duże, to dla dorosłych. No i zeszliśmy w tej chwili na dół. Też są atrakcje, ale tak mam wrażenie, że tutaj bardziej dla dzieci, takich małych dzieci. Więc chyba wrócimy na górę i poszukamy czegoś w końcu dla siebie, żeby się dobrze rozerwać we dwójkę, nie? Chcesz się rozerwać, kochanie?
Dopiero co zjedliśmy, jeszcze chwila. Jeszcze.
O, jeny. Okazało się, że my byliśmy w 1/4 dopiero, tam dalej jest cała masa atrakcji. O, a tu można wygrać Mario. Za mną atrakcje, przede mną atrakcje. Jak? To można cały dzień spędzić.
Nawet Słoneczny Patrol. Taką standardową. Tam daleko jest taka
<laughs> A tu już sklepy.
Mini golf.
Aneska robi live'a na Facebooku.
A jest jeszcze jakaś arcade.
U nas jest 3:20, więc w Warszawie jest 20 po północy.
Super Jumbo Cotton Candy.
No i trafiliśmy do salonu gier arcade. Czyli same automaty. O, jakie słodkie pluszowe króliczki. Poszliśmy na plażę. Ona ma klapki. Ja jestem w butach. Ale plaża jest ładna. Tylko nikt się nie kąpie. Woda jest pewnie z 5 stopni cieplejsza niż w Bałtyku. Tylko to są Amerykanie. Jak nie ma podgrzewania, bąbelków, to oni nie będą wchodzić do wody. Ale plażowiczów jest sporo. I nie ma żadnego parawanu. Ani jednego. To są namioty. Zrobimy sobie wideo selfie. Na plaży. O, i z oceanem. Jest świetna pogoda na plażę. Neska wytrzymała jakieś 15 minut na ręczniku i stwierdziła, że jej wieje od oceanu. Ja się cieszę, bo to zapowiada, że kolejne plaże będą podobne. Czyli zwiedzamy po mojemu. <laughs> Haha. Zrobimy właśnie deal życia, bo Pepsi ma promocję. Za 15 dolców zamiast 30 kilku można jeździć w środy i czwartki Od 17. Bajka. Trzeba tylko wypić tą Pepsi. Pepsi wypita? I dostaliśmy dwa kuponiki. Neska jeszcze Pepsi dopija, bo puszkę trzeba oddać. Tutaj. Dobra, zdecydowaliśmy się, że najpierw pójdziemy na to. Właśnie wyszliśmy z tego. Wow. Jak się czujesz? Wrażenia są super. Prędkość jest niesamowita. Oczywiście najlepiej jest, jak się zjeżdża w dół i jak się nie zjeżdża tyłem, bo to się zjeżdża bokiem, tyłem. Zobaczcie. Niesamowite. Ubawiliśmy się po pach. Znaczy ja się ubawiłem, a Neska tylko stwierdziła, że musi mnie bardzo kochać, że ze mną weszła na to. Na coś delikatnego, czyli Haunted Castle. Nie dla osób z wysokim ciśnieniem, po jakichś zabiegach, różnymi innymi problemami. Jak się czujesz?
Nie wiem, czego się spodziewać.
No takich kościotrupków. Łapa. No widzisz, tu nie jest nic strasznego. Mnie w ogóle nie przestraszyli. A ciebie?
Nie.
Tylko pająki?
Nie. Ja się nie bałam wcale.
Nie, no nie bała się wcale. Obiecałem jej watę cukrową, <laughs> więc musimy teraz poszukać waty cukrowej. Dostała swoją watę różową, jak włosy. A teraz pójdziemy może na jakąś kolejkę górską, jeszcze jedną. Mi się podoba, ale Neska nie chce iść. Teraz idziemy tu, na tą wodną, a potem pójdziemy tam. Musiałem schować aparat, bo <laughs> tam chlapało mocno. Neska też jest cała mokra. No, sama chciałaś?
Ja myślałam, że to będzie takie, wiesz, tak.
Taki lajcik? Nie, to leci pionowo w dół. I potem chlapie.
Hello and welcome to the Cancun. You to please keep your hands, arms, and legs inside the train at all times.
O, nie możemy wyciągać rąk.
Let's get started. Back at excavation work.
Jak się bawisz?
Cudownie.
Teraz poszliśmy na Ghostbusters. Z tego co widzę, są pistolety, więc pewnie strzela się do duchów. Nie bój się. Nie mogłem nagrywać niestety, jak jechaliśmy. Jak było? Bo właśnie się zatrzymaliśmy. Już się nie chcesz bawić? <laughs> O, ale była prędkość. O,
Aż mi skurcz w nodze trochę.
ale była zabawa. No i dojechaliśmy. To jest nocleg na jedną noc. No, jest trochę motelowo, ale całkiem spoko. Jest łazieneczka. Jest tutaj toaleta z prysznicem. Jest bardzo kulturalnie. 100 dolców za noc. No i dojechaliśmy do naszego noclegu. Wygląda jak taki klasyczny motel, ale co ważne, tutaj za tymi domkami w odległości około 3 minut pieszo powinna być plaża, tylko trzeba jakoś tam dojść. Czas się dzisiaj pożegnać. My siedzimy sobie nad oceanem. Co tu robimy, możecie zobaczyć na moim Facebooku, a ja was zapraszam do kolejnego filmu. Mam nadzieję, że już jutro. Cześć!